Nad czym się zastanawiacie?
Dzwonimy na policję. Dzisiaj Szwajcaria nie jest dla nas łaskawa. A teraz biegniemy z podziękowaniami dla naszych patronów. Wielkie dzięki, że jesteście z nami.
I wpadajcie do nas.
Dzień drugi zaczynamy deszczowo i chłodno, ale już wstaliśmy. Oprócz tego...
Wstałam też.
O, wstała też. Także dzisiaj troszkę zmiana planów ze względu na pogodę. Jedziemy tylko na wodospad i do Lucerny najprawdopodobniej. Później szukamy miejsca noclegowego w pobliżu i dopiero jutro będziemy wyruszać może na ten most. Jak to było, Marzena?
Triftbrücke, ale żeby tam się dostać, to potrzebujemy no, ładnej pogody i siły, tak, której dzisiaj nie mamy.
Triftbrücke. I, I też przeczytaliśmy przed chwilą, że aby tam wjechać, trzeba zapłacić w tej i we w te za kolejkę. Później jeszcze jest dziewięćdziesiąt minut dobrego spacerku i tam napisali, że trzeba być w dobrej kondycji. No my to oczywiście po wczorajszej jesteśmy bardzo dobrej. E, także no przed nami mam nadzieję, że jutro ładna pogoda, a dzisiaj na spokojnie po wczorajszym bardzo męczącym dniu odpoczynek i zwiedzanie może Lucerny.
Ej, nogi mnie bolą.
No także wszystkich nogi bolą.
Czas na śniadanko w przedsionku i słuchajcie, wypróbowujemy dzisiaj naszą nową kuchenkę. Mamy tutaj taką małą, poręczną, w fajnym, e, w fajnym pudełku. Elegancko się ją zapala.
Dużo fajniejsza niż ta droższa z Decathlonu.
Tak, wymieniliśmy na lepszy model.
Znaczy się teoretycznie lepszy. Wiadomo, że ma jeden palnik, ale to nie ma znaczenia. W każdym razie, jak widzicie, przedsionek to jest coś, co w momencie, kiedy pada, jest wyjątkowo przyjemna atmosfera.
Tak, także szykujemy się do śniadanka. Dzisiaj jajecznica, żeby się troszkę ogrzać i zaraz ruszamy na dalsze zwiedzanie Szwajcarii.
Dzisiaj Szwajcaria nie jest dla nas łaskawa. Pada. Cały namiot jest mokry, zobaczcie. Także będziemy musieli gdzieś go też tak spakować. Ale na razie na spokojnie mamy gdzie spać. Teraz wychodzi słońce, to jest tutaj bardzo dziwne, dla nich jest zapewne normalne, a dla nas inne. Okej, pakujemy się i będziemy powoli uciekać, bo boję się, że nie wyjadę tutaj, bo mimo wszystko to jest utwardzone, ale gdybym się zakopał, to bym był niechętny do takowego wyciągania mnie traktorem. Dlatego szybko, może nie szybko, ale w miarę najszybciej jak się da, pakujemy się i jedziemy dalej. Jak to bywa na biwaku, nie ma co czekać na lepszą pogodę, bo może nigdy nie nastąpić, czyli składamy namiot w deszczu. Chodźcie zobaczyć szybko. Ja jestem w kapoku przeciwdeszczowym i tu wszystko mokre i góra też zapewne przez chwilę nie pada. Także mam nadzieję, że uda mi się chociaż plandekę założyć, a później niech se pada. I tak dzisiaj będziemy go wysuszyć albo spać w mokrym. Nie, wczoraj też był złożony mokry i było sucho, także dzisiaj miejmy nadzieję, że też. Pamiętajcie jeszcze, ja zawsze, jak widzicie, wycieram ręcznikiem, żeby chociaż trochę tej wody zebrać.
Chcieliśmy wyjechać, ale zostaliśmy zatrzymani traktorem. I co teraz robimy?
Dzwonimy na policję.
Policaj! Policaj, Hilfe!
eins, zwei, drei, Polizei.
No, pan sobie, pan sobie zaparkował traktorem i no i stoimy i musimy szukać gościa teraz, żeby móc wyjechać dalej na wycieczkę.
Mieliśmy problem z tankowaniem, ponieważ dla nas to jest coś obcego i teraz pokażemy wam, jak to zrobić. Najpierw tak, automatyczne płacenie.
Płatomat, parkomat.
Najpierw kartę przykładamy, później wpisujemy PIN. Revolut nie zadziałał, nie wiem czemu, pokazało, że się nie da. E, chociaż komuś zadziałał. Później wybieramy stację, z której chcemy tankować. Jeden gaz lub dwa. My wybraliśmy gaz. Później ten pan, bo pan nam pomógł ogólnie, my nie daliśmy rady. Naciskamy Beleg, czyli Beleg to tak naprawdę jest rachunek, ale nie wiem czemu. Później włącza się pompa do gazu, tankujemy tyle, ile chcemy, odpinamy, odkładamy i później automatycznie zostaje nam pobrane z konta te X kasy i jeszcze jak klikniemy jeszcze raz Beleg, to wtedy dostaniemy rachunek. Także ponoć tu wszędzie tak jest. My się cieszymy, że zatankowaliśmy gaz, e, dlatego jedziemy dalej na parking obok, bo jest zarąbisty widok. Tu ciekawostka jeszcze, na takim bardzo ładnym Raptorze jest taki namiot, który wygląda bardzo ciekawie. To jest Front Roomer. Zobaczcie, jaki on jest z grubości niewielki. Wydaje mi się, że on jest dużo cieńszy niż nasz. Zapewne ma materac cieńszy, ale, ale wygląda to bardzo sympatycznie. I oczywiście w tym Fordzie, gdzie tankowaliśmy, też jest jakiś namiot dachowy, także być może tutaj to jest popularne.
Jesteśmy w miejscowości Lauterbrunnen. Przyjechaliśmy tutaj, aby zobaczyć piękny wodospad. I jak widzicie po prawej stronie mamy...
On jest.
Nie jestem pewna, czy to jest ten, ale Tomek mówi, że to jest ten, do którego przyjechaliśmy.
Chyba ten.
Na razie jedziemy znaleźć miejsce noclegowe, Boże, noclegowe, miejsce parkingowe, ale no, widoki tutaj.
Jesteśmy już na miejscu, piękny wodospad przed nami, ale dlatego jesteśmy cierpliwi i czekamy sobie i w tym czasie ogarniamy kolejny nocleg z naszej pięknej aplikacji u gospodarza. Mamy nadzieję, że jutro będzie ładniej, a jak nie, to będziemy myśleć, czy czasami nie podróżować w stronę słońca.
Przestało, przestało troszkę padać, idziemy na wycieczkę po mieście Lauterbrunnen i mamy wszędzie dookoła piękne, piękne góry i auta, trzeba uważać. I może troszkę wam pokażę tych ślicznych widoczków tutaj.
Niestety zaczyna coraz mocniej padać, <laughs> no ale jesteśmy tutaj pod tym największym wodospadem Staubbachfall. No i może troszkę popodziwiajcie.
Chowaliśmy się przed deszczem,
Dzisiaj jest kompletnie niewycieczkowy dzień.
ale my jesteśmy twardzi.
Tak, zwiedzimy co się da.
Ale też, szczerze mówiąc, to odpoczywamy. Mamy w nogach parę ładnych kilometrów schodzenia, co było masakrą.
No i teraz nawet zejście z parkingu było dla mnie tragedią. Naprawdę tragedią. No nic, czekamy. Może się coś rozjaśni. Przestało troszkę padać. Robimy kolejne podejście podziwiania wodospadu, zrobienia kilku zdjęć.
Chodźcie sobie zrobić zdjęcie. Idziemy do góry? Idziemy?
Nad czym się zastanawiacie?
Idziemy.
Tam w tle grzmi, pada deszcz. Ja mam buty po prostu przewyjściowe, no ale idziemy. Dobrze, idziemy do tego wodospadu.
Zerknijcie na ten piękny widok. A teraz idziemy jakimś tunelem do, o, do końca. Uuu, echo.
Ło.
Uuu.
My już jesteśmy.
Jesteśmy nad wodospadem, zobaczcie. Mam nadzieję, że mi się uda. Pozakręcam teraz wszystkie, żeby kamery nie zgubić. Wow, tak. Fajnie? A, nie widzicie mnie? Teraz. Zatrzymaliśmy się tu nad ulicą, ponieważ... Nad ulicą, koło ulicy, ponieważ jedziemy blisko pięknej rzeki o kolorze... Nie wiem, jak nazwać ten kolor. Maślanym, mlecznym. Dziecko pisze jasno-turkusowym i musimy tutaj zobaczyć, cóż to pięknego jest.
Jasno turkusowym.
Ale ja zawsze gadam dużo, a myślę, że warto popatrzeć. U, ja myślę, że tu wejść to nie.
Zobacz.
Ale skąd taki hotel? Jest niesamowite. Meldujemy się po kilku godzinach już w pięknej, słonecznej pogodzie i dojechaliśmy na miejsce noclegowe. Nie pytajcie się, jaki to był dojazd, ale jesteśmy znowu bardzo, bardzo wysoko nad, nad miastem i stoimy w polu. Tutaj pan ma zrobiony taki, taki widzicie, taki kawałek dla, dla podróżnych, a widoczek, który mamy z tego miejsca, jest taki. Proszę, przejmujesz kamerę.
Da, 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 proszę bardzo. Widoczek jest taki. <laughs> Ja mam nadzieję, że nie będzie padać, bo wyjazd będzie jeszcze śmieszniejszy. Ale damy radę. I dzisiaj chyba z Afryko tu śpimy, bo nic pan widzę, że nie próbował nam zaserwować. No, dobra, rozkładamy namiot i żyjemy sobie tutaj na spokojnie, fajnie. Nikt się nam nie będzie zapewne wpieprzał, tylko trochę krzywo. Ale to nie ma co narzekać, polska mentalność, narzekamy krzywo, znajdziemy proste miejsce. Matko, mokry jest cały.
Mamy mokry przedsionek z dwóch poprzednich nocy i teraz na szczęście, na szczęście świeci ładne słońce i jest czas, żeby ten przedsionek nam wysechł razem z <laughs> razem z Boże, przedsionek, co ja gadam?
Słońce.
Żeby namiot nam wysechł razem z przedsionkiem. Zobaczcie, on tutaj niestety wszędzie jest mo, mo, mokry. Wszystko jest mokre. No ale no trudno, nie przewidzimy niektórych rzeczy, po prostu padało i, i musi teraz tak być. Ale teraz jest ładne słońce, myślę, że jeszcze przez godzinkę jakąś to się...
Czekaj, chodź Marzena. Sprawdzimy.
Co?
Bo wszyscy mówią, że jak, że jak mokry namiot złożysz, to masz mokrą pościel. Zobaczymy, jak to u nas jest. Bo tu naprawdę było mokro, mokro, bo w deszczu składałem.
Bo w ulewie nawet bym powiedziała.
W ulewie bym powiedział, dobra, idę. Nie będę kłamał, jak będzie wilgotno, to powiem. To jest wszystko suchutkie, nawet nie jest wilgotne. Także namiot jest szczelny. Pamiętajcie, żeby tyle, ile go można to wytrzeć.
Ja tutaj teraz zabrałam. Tam mamy jedno drzewo samotne. A tutaj mamy takie widoki, które widzieliście przed chwilą.
No.
Teraz sobie posiedzimy, bo mi strasznie bolą nóżki.
Mhm.
Znaczy w sumie wszystkich bolą. Nie wiem jeszcze ile będę nas boleć, ale sam mówi, że jeszcze jeden dzień.
No tak. A nie mamy... A jakbyśmy to zrobili w tym naszym...
Nie wytrzymam <laughs> zaraz.
Chcielibyśmy wam powiedzieć... A, nic nie widać. O.
<laughs> O Jezus, jak my wyglądamy.
Chcielibyśmy wam powiedzieć dobranoc.
I mówimy.
Przyszedł czas na nas, abyśmy odpoczęli po dzisiejszym deszczowym dniu. Jutro nie wiemy jeszcze, co nas czeka, bo to zależy od pogody. Także dzień drugi.
Dobranoc.
Tak, drugi?
Tak.
Trzeci noc.
Drugi.
Drugi.
Noc trzecia, ale dzień drugi.
A dzień drugi, trzecia noc mówi, zakończona, dobiegają końca.
Dobiegają końca. <laughs>
Pa! Widzimy się jutro.
Dzień dobry. Ósma rano. Słoneczko świeci, ale to złudzenie, bo całą noc prawie padało.